Wcześniej przyszedłem. <laughs>
Czekamy na obraz jeszcze. Nowak Most M K S Będzin, patrząc na ostatnie lata, można powiedzieć, że wraca do ligi, w której czuje się najlepiej. Dziś inauguracja nowego sezonu na zapleczu elity w hali nad Czarną Przemszą. Zanim jednak mecz Będzina ze Spałą, czas na przedmeczowe studio. Ja nazywam się Łukasz Dytko, a naprzeciwko mnie Radosław Kolanek, szkoleniowiec naszego zespołu. Witam.
Witam serdecznie.
Radku, za nami siedmiotygodniowy okres przygotowawczy. Był intensywny, był wymagający. Jak dziś podsumowałbyś to wszystko, co działo się wokół was?
No, tak jak powiedziałeś, to było dużo intensywnej pracy i, i to, co jest najważniejsze, to przetrwaliśmy w pełnym zdrowiu ten okres przygotowawczy, więc to też świadczy o tym, że E, jakby przy tych obciążeniach, e, które chłopaki dostali, to, to naprawdę mm, zaplanowaliśmy ten okres skrupulatnie, bardzo dobrze i, i to, co sobie założyliśmy, w, zadziałało w stu procentach, więc jesteśmy zdrowi, fizycznie gotowi na, na trudy tego sezonu.
No właśnie, za nami osiem sparingów, cztery zwycięskie, cztery przegrane. Czy po tych sparingach zespół jest już w pełni zgrany, czy on de facto zgrywać tak na poważnie będzie się od dzisiejszego meczu ze Spałą?
No to było osiem spotkań, w których próbowaliśmy bardzo wielu wariantów i ja chciałem mieć pełen pogląd na tą grupę, jaki mamy potencjał, gdzie są nasze największe atuty, co możemy wykorzystywać później w trakcie sezonu, czego mogę też się spodziewać po tych chłopakach, bo, bo jakby większość, z większością z nich pracujemy no właśnie od, od tego okresu przygotowawczego, nie znamy się na tyle, więc to był dla nas czas, aby, aby bardzo dobrze się poznać pod względem sportowym, pod względem też osobistym, mentalnym i, i myślę, że bardzo dobry materiał do, do, do tego, żebyśmy już od dzisiaj wiedzieli, jaki będzie trzon tego zespołu i, i jakie są nasze najmocniejsze atuty, cechy, które, które przyniesiemy na parkiet i, i potencjał tej grupy, bo ona jest bardzo, bardzo zbalansowana. Udało nam się zbudować zbalansowany zespół, który, który jest naprawdę gotowy na to, żeby, żeby każdy z tych chłopaków był na boisku i pomógł drużynie.
Za chwilę mecz ze Spałą. To nie będzie przedłużenie okresu przygotowawczego, to będzie mecz o punkty. Jakimi słowami opisałbyś naszego dzisiejszego przeciwnika?
No, przyszłość naszej polskiej siatkówki na drugiej stronie siatki, młodzi chłopcy, e, którzy, którzy na pewno będą chcieli grać o, w jak najlepszy sposób. E, za nimi ciekawy okres reprezentacyjny, myślę, że ciekawe doświadczenie i, i większość tej kadry jest jakby na tych reprezentantach oparta, więc, e, więc podchodzimy do przeciwnika z szacunkiem, ale my znamy swoją wartość i, i będziemy chcieli e, wygrać ten mecz za trzy punkty.
Skupiając się na M K S-ie Będzin, on wcześniejsze trzy sezony w pierwszej lidze kończył na medalowych miejscach. Jaki cel został postawiony przed tobą i twoimi podopiecznymi w kontekście nadchodzących zmagań?
Jakby to, to, co za nami, jest historią, a na ten moment moją odpowiedzialnością jest rozwijać tą grupę, rozwijać zespół, rozwijać chłopaków indywidualnie i my mamy rozwijać się jako klub. Więc to jest najbardziej na ten moment dla nas kluczowe.
To na koniec zapytam cię jeszcze o Mistrzostwa Świata, o Filipiny. Dziś Polska lepsza od Rumunii w trzech setach. Twoim zdaniem na co stać biało-czerwonych w tych mistrzostwach?
No myślę, że to jest re- reprezentacja, która jest głodna wygrywania i, i, i nienasycona reprezentacja, e, która przede wszystkim ma doświadczenie i potencjał do tego, żeby te mistrzostwa wygrać i, i, i tego e, naszej kadrze życzę.
Dziękuję za te słowa i trzymam kciuki za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję serdecznie.
Tyle Radosław Kolanek, szkoleniowiec naszego zespołu. Czas na reklamy, a po nich kolejny gość.
Szanowni Państwo, moim kolejnym gościem Jacek Nawrocki, szkoleniowiec zespołu ze Spały. Witamy w Będzinie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Zacznę od gratulacji. Wicemistrzostwo świata do lat dziewiętnastu. Dużo emocji, dużo zwrotów akcji. W mojej pamięci zapadł ten pierwszy bodajże mecz z Włochami, ten tiebreak. Jak to wszystko pana okiem wyglądało?
Tak, przede wszystkim chcę powiedzieć, że chłopcy wykonali bardzo ciężką pracę, e, trzymiesięczną pracę, poszli na to. E, to nie był rocznik, oprócz medalu, który zdobyliśmy brązowego rok wcześniej, który święcił jakieś sukcesy. Natomiast ta praca, nie tylko nasza, tak jeszcze kilkuletnia wcześniej w klubach, e, w tych reprezentacjach poprzednich, naprawdę zaowocowała. E, w pełni świadomie pracowali bardzo mocno. E, same mistrzostwa ciężkie, jedenaście dni, dziewięć meczy. Ja już nie chcę mówić o tych tiebreakach, ale to była katorga chyba dla wszystkich zespołów. My w okresie przygotowawczym wiedzieliśmy, że, <clears throat> że tak to będzie wyglądało, że czasami trzeba będzie grać mecz wieczorem, i następnego dnia rano wstawać i jechać, bo te podróże w Uzbekistanie czasami półtora godzinne przed meczem też wykańczały drużyny. Byliśmy do tego przygotowani. Myślę, że technika i taktyka to było wszystko prostsze niż ten mental przed tymi mistrzostwami doprowadzić do takiego, żeby być cały czas pod bronią.
Pan zna się na siatkówce, nie chcę przesadzić, ale myślę, że wybitnie. Zapytam w ten sposób, te kolejne roczniki w Spale, one niestety nie są takie jak ten rocznik Kozuba, Wocha, Masłowskiego, Kochanowskiego. Kochanowskiego. Czego tym chłopakom dziś brakuje? Czego brakuje tego, co mieli poprzednicy?
Ja myślę tak, akurat ja miałem szczęście być yy, od momentu, kiedy był rocznik dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, aż po rocznik dziewięćdziesiąt siedem, czyli przypominam od Bednorza, Muzaja, Bieńka, poprzez Śliwkę Szymurę, aż do Fornala Kochanowskiego i tak dalej. W kadrze też Marcin Janusz starszy. To wszystko, myślę, jest dopiero do zweryfikowania. My mieliśmy chyba wtedy troszkę łatwiej z tymi rocznikami, bo oni wjeżdżali do ligi, która nie była nasycona młodymi ludźmi. Mieli szybko miejsca, a dzisiaj, jak widzimy, e, zawodnik po, po Spale, po klubach, gdzie się zdobywa złote medale mistrzostw juniorów, ma ciężkie wejście do, e, do ekstraklasy czy do pierwszej ligi. Myślę, że te kluby są nasycone i doświadczonymi zawodnikami. Mamy dużo naprodukowanych siatkarzy i tylko najlepsi przetrwają. Ten start, myślę, dla tych dzisiaj młodych chłopców jest troszkę trudniejszy niż dla tamtych roczników. Co do talentu, to dopiero przyszłość zweryfikuje, który z nich będzie święcił sukcesy w reprezentacji seniorów. Mamy wiele przypadków takich, gdzie okiem fachowców czy kibiców określaliśmy kogoś jak mianem wielkiego talentu, a później ten drugi obok nagle wypływał i, i stawał się mistrzem świata.
Pan piękny czas spędził w Bełchatowie. Czym różni się dziś dla pana praca z młodzieżą od pracy z zawodnikami doświadczonymi, takimi powiedzmy plus trzydzieści?
Myślę, że tak. To i to ma swoją specyfikę. Myślę, że każdy trener powinien potrafić i z takimi ludźmi pracować, i z takimi. Ja jeszcze no, mam długi też <laughs> długi moment z kobietami, więc każda z tych prac ma swoją specyfikę. Natomiast wydaje mi się, że chyba tu Ameryki nie odkryję.
W pracy z coraz starszymi zespołami, z coraz starszymi zawodnikami, w pracy klubowej rzeczywiście ten mental chyba się bardziej liczy. Tutaj ci młodzi ludzie kupują to, co mamy do zaprezentowania. Tu mamy tylko w zasadzie roszczeniowość, czasami brzydko powiem, rodziców czy tych chłopców, którzy dzisiaj tak naprawdę chcą od razu zostawać wielkimi zawodnikami, a tam jednak mental, psychologia odgrywa jeszcze większe, jeszcze większą rolę. To tak na pierwszy moment, co mi się rzuca. Natomiast jeżeli chodzi o fizjologię, trzeba być dobrze przygotowanym, jeżeli chodzi o pracę z młodzieżą. Zawodnik doświadczony potrafi sobie poradzić, jeżeli my gdzieś tam na siłowni czy w dobraniu obciążeń na stricte na boisku siatkarskich, on sobie poradzi. Natomiast ten młody człowiek, trzeba to wszystko bardzo mocno wyżyłować, obliczyć i być ostrożnym.
Pamięta pan swoją pierwszą zawodową wizytę w Będzinie?
Jeżeli mówimy o Pucharze Polski, to oczywiście pamiętam, pamiętam dokładnie, jak bardzo starannie się przygotowaliśmy.
Dokładnie tak.
Nawet wtedy nasz rozgrywający Miguel Falaska prosił mnie o to, żeby na tydzień przed załatwić molteny, bo się grało moltenami. Pamiętam to dokładnie na tej salce. Myślę, że widowisko było fajne, a też dzięki temu, że się bardzo starannie do tego meczu przygotowaliśmy, to nie było niespodzianki.
No ja pamiętam, że chwalił pan zespół z Będzina za tamto spotkanie, w szczególności Sygułę, rozgrywającego naszego.
Tak, tak, rzeczywiście e, pamiętam e, ambicje, no nie tylko, nie tylko rozgrywającego całego zespołu. E, gdzieś tam w tej pamięci zostało to, no my startowaliśmy wtedy z pozycji zespołu, który jak wygra, to będzie normalnie, jak przegra, no to, to oczywiście bohaterami byłby, byliby siatkarze Będzina. Pamiętam, że bardzo starannie się do tego przygotowaliśmy, to, to na pewno.
To zostając przy Będzinie, na co Nowak-Mosty M K S stać w tym sezonie, pana zdaniem?
Myślę, że tak, że jest to jeden z klubów, który chce wrócić do Ekstraklasy. Ja tak to postrzegam. Ma bardzo dużo w swoim składzie zawodników doświadczonych.
E, ale wydaje mi się, że ten skład jest fajnie zbilansowany i to jest zespół, który nie wiem, jak będzie w trakcie ligi, ale mam wrażenie, że to jest zespół, który na play-offy jest w stanie się bardzo świadomie przygotować. E, życzę Będzinowi no, spełnienia tego celu, zasługuje na to i klub, i myślę zarząd, sztab z Radkiem na czele i zawodnicy, jak i kibice. Ja postrzegam Będzin jako wspaniałe miejsce dla siatkówki i, i też tak po cichu liczę na szybki powrót ich do Ekstraklasy.
I w tym momencie postawimy kropkę. Dziękuję pięknie. Moim gościem był szkoleniowiec zespołu ze Spały Jacek Nawrocki. Dziękuję pięknie. Również dziękuję ślicznie. Miło mi, że pan pamięta tą halę Błaniszu, ten puchar.